Jakubowski, odegranie do Buczmy. Miał problemy z opanowaniem tej piłki Buczma, ale udało się. Jest jeszcze zagranie do Budycha. Budych, przeciągnięta piłka. O, tam miał problemy jeszcze Styn, wracając do tej swojej bramki Jakubowskiego. No i Badowski w kierunku Adamskiego. To z wydarzeń wojskowych. Ten do Michała Kwiecień. Kwiecień nie przedziera się tutaj, blokowany przez Kluczyńskiego. Oddaje tą piłkę do Cybulskiego. Cybulski z powrotem do Michała Kwiecień. Kwiecień do Sarbinowskiego. Sarbinowski w kierunku Środa Wielkopolska. Uwaga, uderzenie teraz z przedpola karnego Adamskiego. Przyjął to wszystko na ciało Pięciak i kontratak Polonii Środa Wielkopolska. Znowuż piłka świetnie zagrana do Golińskiego. Goliński ścina teraz pole karne. Goliński, jest uderzenie Golińskiego. Po krótkim słupku teraz Goliński to wszystko chciał rozwiązywać, no ale znowuż Styn górą. Krause nie przejmie Golińskiego. Jest tutaj Mateusz Pięciak. Pięciak pokazuje teraz partnerom, jakiego ustawienia od nich oczekuje. Zaś rzucili się na rywala. Tutaj na pewno też wpływ w jakiś sposób na grę Polonii Środa Wielkopolska miała ta kontuzja Michała Jakubowskiego już w dziewiątej minucie. Ten zawodnik musiał plac gry opuścić. W jego miejsce na boisku pojawił się Miłosz Wódecki. No i tutaj coraz częściej teraz do głosu dochodzą zawodnicy Floty. Oczywiście z numerem dwudziestym pierwszym Krzysztof Bąkowski, no ale o tym może za moment, bo teraz walczy tutaj Bałdyga ze Stasiakiem o tą piłkę. Stasiak do tyłu w kierunku Styna. Styn dalekie wybicie, walczy o tą piłkę Held, nie przejmie jej tutaj Duruekę, przejmie to wszystko Poźniak. Poźniak w kierunku Adamskiego, Adamski szeroko do grającego z numerem dwudziestym czwartym Sarbinowskiego. Sarbinowski szukał tutaj Sarbinowski wbiegającego z numerem osiemnastym Krause, no ale ta piłka wyszła już poza linię końcową i od bramki, od wybicia z piątego metra rozpoczyna.
Uderzenie Bątkowskiego, no i teraz dobra interwencja Budzyńskiego, no musi się w tych ostatnich fragmentach tego spotkania uwijać, jak w ukropie bramkarz Polonii Środa Wielkopolska. Dwa, trzy razy zatrzymywał te strzały rywali Budzyński, dwa, trzy razy utrzymywał Budzyński Polonię Środa Wielkopolska w grze. Tak było też tym razem. Próbuje to dośrodkowanie piłkarza Polonii Środa Wielkopolska, zostawia Giełda tą piłkę tutaj Buczmie, bo to jeszcze jest rzut rożny dla Polonii Środa Wielkopolska. Poloniści no próbują, próbują ze wszystkich sił tutaj przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Buczma, jest dośrodkowanie Buczmy, tam skaczą wszyscy zawodnicy.